Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wtorek. Ja nagrywam w poniedziałek, tak jak ostatnio mówiłem. Dzisiaj jestem w pracy, więc nie mogę tego nagrywać, więc byłem wymienić. Dwie dyszki schowałem do kieszeni. <laughs> Wziąłem za 30 zł. Ekstra linię z numerem 20. Krzyżówkę z numerem 17. Miałem 18 dzień wcześniej, teraz 17. Na razie o, brakuje do bonusa, ale czy będzie? Nie wiem. Jeszcze zostało 6. No i kalendarz oczywiście z numerem 6. Kalendarz na razie nie zawodził, znaczy nie zawodził. Pierwszy co drapałem był plus i duży, drugi pusty, trzeci plus, czwarty jest teraz, czyli kratka, czy wyłamie się. A to zobaczymy za chwileczkę. Właśnie teraz. Właśnie teraz. Gotowi? No to startujemy. Szukamy gwiazdek. Może jeszcze troszeczkę. O. I lecimy. Bana. Dzwoneczkusiu. Stroiczek. Szyszuńka, sopelki. Kartka. Bałwanki. Skarpetuszki. <clears throat> Pierniczki, lizaczki, łapawice, świecice. Jeżeli będzie tak w kratkę, no to ten będzie pusty, no bo 1/4 moja zdrapka i na razie jest 2-1 na wygrane, ale tu może być teraz puściutko. Jak się będzie sprawdzać, to następna będzie wygrana. No i chyba tak. W bonusie co? Sweter. Chyba będzie przerąbana. S, P. Dobrze, czyli kalendarz w kratkę. Pierwszy wygrany, drugi przegrany, trzeci wygrany, czwarty przegrany. <laughs> Czyli będziemy w środę. Weźmiemy sobie linię. Krzyżówkę na końcu. Mamy motylka. Motylek, motylek. Gdzie my tu mamy motylka?
Czy jeszcze gdzieś tutaj fruwa? Tu. Dobra. Mamy słonika. Słonika. Słonika to ja tu chyba nie widzę. No tak. Mamy łódź. Uuu, to balonów już nie będzie. Łódź. Ale może czapka będzie? Łódź. Czy mamy gdzieś łódź jeszcze? Tak. I to na tyle. Mamy popcorn. Popcornek. Popcorn. Trochę jest, ale brakuje. Mamy gwiazdę. Czy mamy gdzieś gwiazdę? Nie widzę. No to mamy wiatrak. Wiatraczek. I koniec. Klucz. Klucz. Dobra. Kości. Czy mamy gdzieś kości? No nie ma. Łyżwa. Gdzieś tam widziałem chyba. O. Ale to nam nic tutaj nie daje, ta łyżwa. I co? Dobra. Lody. Hu, hu, hu. Lody. Krab. <clears throat> Gdzieś był. Tu. I tutaj. I. Ale to nic nie daje. Mamy podkowę, która chyba też nic nie da. Tak mi się wydaje, że jest przegrane. EF. No niestety, numer 20 też przegrane. Cała nadzieja w tej bonusie tutaj. O! Szukamy O. Czy będzie O? Trzymajcie kciuki. Mamy Z. Nie mamy O. <clears throat> Z.
I Z. Szukamy Z. Czekam na dzieci. Obiadek się gotuje. Tak szybko drapię. Byłem wymienić, żeby na jutro wrzucić coś. Pokorciło. Mogłem poczekać i jutro wysłać. P. Wysłać i zakupić zdrapki. Nie jutro, tylko pojutrze. Jezu, co ja mówię. Co ja gadam? Co ja gadam? P. Klaps. I to jest pierwsze słowo chyba tam. Jak dobrze patrzę, nie wiem. Krzyczcie jakby co. P. Dobra. Dajcie to O. Jest O. Ha. Jest logika. No i logikę trzeba mieć w łbie. <laughs> Jest O, jest. Dobrze, krzyżówka się spisze. 10 zł będzie. Gdzie 10? 5000. Ale bym się zdziwił. Oj, ale bym się zdziwił. Jakbym sobie wypowiedział 5000. No zawsze tam miałem te 200, 5000, jakieś w tych, ale jak się bonus utworzy, to jest przeważnie co? Oko. To jest oko. Dobrze, jedziemy dalej. J. Jakub. Powstał Jakub. J. Czy tu coś powstało? J? No nie. Nie ma, nie widzę. Jeszcze dwie. E. Literka E. Ale krzyżówka znowu się spisała. Wczoraj była taka jakaś niewydarzona. E. A dzisiaj jest. A co będzie? Zaraz będziemy wiedzieć. Co to się tam kryje pod tym bonusem. No to ostatnia literka F. F musi być, nie? Przecież wiadomo. F. Tu jeszcze E. Y było? Czy mi się zdawało, że było? Zdawało mi się. F. Tu jest F. Co mamy tutaj? Czy mamy gdzieś F? Alfa. Ale to jest na tyle. Tu było jeszcze J. O.
Czyli tak, tu było razy 1. No to mamy bonus. Ile obstawiacie? Piszcie w komentarzach, zaczymcie i piszcie. I zobaczę, czy zgadniecie. Ja stawiam na 70 zł. Jedziemy. 20. No to nie jest źle. C, C, C. Czyli jest dwie dyszki. A wybrałem 30. No to jest dyszka do tyłu. Czyli no akceptowalne, jak to się mówi. Akceptuję to, akceptuję to. Dobra, kalendarz w kratkę. Pierwszy wygrany, drugi przegrany, trzeci wygrany, czwarty przegrany, czyli jutro będzie, no tak, jutro będzie wygrany. Ekstra linie też tak w kratkę. A krzyżówka takie miała ciąg trzech wygranych, przegrana i teraz znowu wygrana. I to też z plusem, także no zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Dziękuję, że jesteście. Dużo słoneczka. Dzisiaj nagrywam, właśnie wyszło słoneczko, świeci, fajnie jest. Jutro myślę też będzie dobrze. Także widzimy się w środę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego. Cześć!